8 rano, pierwsza lekcja. Jestem w szkole. Wszyscy oczekują, że będę lekarzem, prawnikiem, profesorem. To jest chore. Wciąż szukam drogi, choć we wszystkim jestem amatorem, więc biorę się za siebie. Mam. Znalazłem swoją osobę. Zakładam kanał, otwieram sklep i swoją głowę. Nastawiam cele nowe, przy tym wszystkim robiąc wszystko, co mogę. Jest 2022, mijają 2 lata, a już czuję, jakbym złapał Boga za nogę. Ciekawe, co będzie w następnym. Usiądź wygodnie, to wszystko ci opowiem. A kolejny rok mówił, że to będzie koniec. Problemy były tak ciężkie, ale tego się nie dowiesz. Ambicje były tak wielkie, a to tylko jeden człowiek. Cześć, mam na imię Przemek. Musiałem to dowieść. Już za dużo było paczek, a ja chciałem ciągle więcej. Wtedy wsiadam w swoją furę. Biorę sprawę w swoje ręce. Kierunek Kato, jadę tam spełniać sen, stawowa lokal. 3 tygodnie otwieram sklep, to jest ta la vida loca. Potem wsiadam w ten samolot, lecę na Florydę, a głowa chłodna, jakbym zwiedzał sobie Antarktydę. Choć chwilę temu pod nogami psy i koty, to w Everglades poluję, gdzie są te aligatory. Nikt nie widział, każdy mówi, jak dokończyć miałem movie. Choć to nie był cel podróży, to wkręciłem się jak głupi. Animalcon to było magiczne przeżycie. Poznałem Tylera Richarda Barczyka. Zróbcie coś ze swoim życiem. Odkrywam nowe szlaki jak Vasco da Gama. Nigdy bym nie pomyślał, a buduję pałac. Ten młody chłopak się dorobi na robalach. Nie, to nie blef, przecież muszę zapierdalać. Odkrywam nowe szlaki jak Vasco da Gama. Nigdy bym nie pomyślał, a buduję pałac. Ten młody chłopak się dorobi na robalach.
Nie, to nie blef, to jest właśnie ciężka praca.
Zebrałem całą wiedzę, którą miałem, jej użyłem mądrze. Znalazłem sposób, potem ludzi, napisałem książkę. Ciężko było się znieczulić, słowa ludzi podłe. Robię swoje i za to nigdy nie przeproszę. Pierwsza rocznica przyjęła się pięknie, druga dała coś dobrego. Dlatego dzisiaj pająk na masę z logiem towarowego znaku. 12 rzeczy, bratku, życie jak w wiecznym rauszu. Nie chcę czuć wokół fałszu, wolę być sam wśród nagród. Dziś zbieram bardzo duży plon, jakby był para chybaną. Klientów jest coraz więcej, czuję się pańczą mamą. Od życia chcę coraz więcej, coraz więcej wam dając. Za wszystko dziękuję bardzo, pompujemy ten balon. Odkrywam nowe szlaki jak Vasco da Gama. Nigdy bym nie pomyślał, a buduję pałac. Ten młody chłopak się dorobi na robalach. Nie, to nie blef, przecież muszę zapierdalać. Odkrywam nowe szlaki jak Vasco da Gama. Nigdy bym nie pomyślał, a buduję pałac. Ten młody chłopak się dorobi na robalach.
Nie, to nie blef, to jest właśnie ciężka praca.
Długo pracowałem w ciszy, więc teraz ma być o mnie głośno. Wy się chowacie jak myszy, gdy za rogiem czeka Rolls Royce. Mój.
To jest właśnie ciężka praca.